Dokładnie za dwa tygodnie zacznie obowiązywać w pełni rozporządzenie Komisji Europejskiej, takie nowe rozporządzenie blokowe, które również będzie dawało możliwość, oprócz szkoleń i doradztwa wcześniej wspomnianego, możliwość oddelegowania wysoko wykwalifikowanego personelu do przedsiębiorstwa z jednostki naukowej lub odwrotnie. To, o czym mówiła koleżanka i, i stąd też po części na Pana pytanie y, y, odpowiadam, gdzie jest ten, ten styk nauki i, i przedsiębiorstw. W tym przypadku to będzie możliwe oddelegowanie takiego wysoko wykwalifikowanego pracownika na trzy lata, tam jest możliwość dofinansowania do pięćdziesięciu procent. Jeśli chodzi natomiast o szkolenia, to mamy szkolenia bądź ogólne, bądź specjalistyczne, a uzależniona jest intensywność pomocy od wielkości właśnie przedsiębiorstwa, bądź doradztwo na pięćdziesiąt procent dofinansowania.
No, ja myślę, proszę Państwa, że oczywiście to, co najbardziej e, tych ostatecznych, jak to się ładnie określa, beneficjentów interesuje, to to, w jaki sposób mogą skorzystać z tych wszystkich wspaniałości unijnych, o których mówimy. No i bardzo proszę, konkretny teraz przykład, a dotyczy on osób starszych, które chcą uczyć się języków obcych.
Elżbieta Dudzińska-Marchewka, Worldwide School. Nasz projekt Over czterdzieści pięć jest odpowiedzią na pilotażowy konkurs ogłoszony przez Mazowiecką Jednostkę Wdrażania Programów Unijnych jeszcze w poprzednim roku w ramach priorytetu ósmego Regionalne Kadry Gospodarki Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. I przedmiotem tego konkursu były projekty szkoleniowe, które określone zostały w poddziałaniu osiem jeden jeden, określone jako bezpośrednio skierowane do osób pracujących i zamieszkujących województwo mazowieckie, które z własnej inicjatywy są zainteresowane nabyciem nowych, uzupełnieniem lub podwyższeniem swoich kwalifikacji i umiejętności. Ten konkretny konkurs miał być skierowany do osób, które są również osobami w wieku ponad czterdzieści pięć lat oraz mają maksymalnie średnie wykształcenie. To szkolenie językowe z połączeniem tradycyjnego kursu językowego w klasie z nauką poprzez komputer i internet. Szkolenie dla każdej grupy ma trwać piętnaście miesięcy i jest podzielone na cztery tradycyjne sesje szkoleniowe i cztery sesje w środowisku internetowym. Sesje tradycyjne zabiorą nam około ponad sto dwadzieścia godzin lekcyjnych zajęć w klasie. Szkolenie zostało tak zaprojektowane, aby płynnie przejść od tradycyjnej metody nauczania do samodzielnej nauki z wykorzystaniem nowych narzędzi, jakim jest na przykład platforma e-learningowa. Projekt rozpoczął się pierwszego sierpnia. Pierwsza grupa ruszyła w październiku.
Czy beneficjenci, osoby, które przychodzą już na te spotkania, na te lekcje językowe po prostu, czy mają świadomość, z jakich funduszy ten projekt jest realizowany i co w ogóle mówią o Unii Europejskiej, o środkach z Unii?
Mają pełną świadomość tego, że korzystają ze szkolenia finansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego i mieli świadomość tego jeszcze zanim zaczęli uczestniczyć w szkoleniu i w trakcie rozmów rekrutacyjnych zadawali pytania bardzo konkretne, dokładnie wiedzieli, czego mogą się spodziewać. To jest wynik informacji prasowej. Jesteśmy firmą szkoleniową, która działa na rynku od ponad osiemnastu lat. Uczyliśmy osoby w różnym wieku. Natomiast nie była to jednorodna grupa, nie był to kurs specjalnie dedykowany dla nich. Projekt Over czterdzieści pięć jest pierwszym tego rodzaju kursem. Już dziś możemy powiedzieć, że tak naprawdę wyjątkowym, niemalże pod każdym względem. I olbrzymiej motywacji uczestników, co jest strasznie ważne, bo zupełnie inaczej pracuje się z grupą zmotywowaną, są zdyscyplinowani, odrabiają prace domowe, chce się im, o czym świadczy na przykład frekwencja. Mamy takie grupy, które do tej pory mają stuprocentową frekwencję. Staraliśmy się, żeby to był projekt wzorcowy i mam nadzieję, że tak będzie. Nie bez znaczenia jest też kwestia finansowa. Jesteśmy bardzo zadowoleni, jeżeli chodzi o, o zarządzanie strony finansowej. Pierwszą transzę otrzymaliśmy bodajże po dziesięciu dniach od podpisania umowy. Pierwszy wniosek o płatność został zaakceptowany i zweryfikowany bardzo szybko. Dzięki współpracy z naszym opiekunem płynność finansowa została utrzymana. Także jak do tej pory wszystko idzie strasznie gładko, zgodnie z harmonogramem, oby tak dalej. Chyba jedynym zaskoczeniem, na jakie się natknęliśmy, to podczas procesu rekrutacji, bo z naszych obserwacji oraz przeprowadzonych wstępnych ankiet wynikało, że projekt będzie cieszył się dużym zainteresowaniem, ale nie myśleliśmy, że aż takim. Dlatego ta grupa na pewno na razie się będziemy na niej koncentrowali. W związku z tym złożyliśmy już w takim regularnym konkursie z działania osiem jeden jeden, który był ogłoszony w tym roku, kilka projektów. Jeden z nich jest kontynuacją po prostu projektu Over czterdzieści pięć, który, mówię, jak do tej pory jest naszym wzorem i mamy nadzieję, że będziemy mogli go w przyszłości kontynuować.
Muszę Państwu się przyznać, że jedno z pytań, czy może jedna z uwag, które pojawiałaś, pojawiają się podczas rozmów z beneficjentami, to była taka, a wie pan, bo ludzie zawsze myślą, że to my jesteśmy za mali i nie dostaniemy żadnych funduszy unijnych. Wielkość przedsiębiorstwa ma znaczenie?
Mali też mogą.
Mali też mogą.
Generalnie tak, wielkość jak najbardziej w tym przypadku ma znaczenie. Wygląda to następująco. Jeśli chodzi o pomoc na doradztwo, czyli w tym przypadku to jest drugi typ projektów w osiem jeden jeden, nie dostaną faktycznie duży, duże przedsiębiorstwa, tak? Więc w tym przypadku są promowane jak najbardziej M S P, więc mali jak najbardziej mogą, są promowani. W przypadku z kolei pomocy na, na szkolenia mogą otrzymać wszyscy, tylko z różną intensywnością, tak? Z, różny poziom dofinansowania. No i dla przykładu, mówię w tej chwili już o intensywności pomocy według nowego rozporządzenia, które będzie obowiązywało, bo nie ma sensu w tej chwili rozmawiać o intensywności, która w zasadzie nie będzie miała zastosowania w tym roku, od pierwszego stycznia. Dla szko- na szkolenia ogólne to będzie osiemdziesiąt procent dla małych i mikro, więc przede wszystkim to właśnie małe i mikro zyskają, siedemdziesiąt procent średnie przedsiębiorstwa, sześćdziesiąt procent duże, czyli najmniej. W przypadku szkoleń specjalistycznych czterdzieści pięć procent dofinansowania dla małych, czyli również najwięcej, trzydzieści pięć procent dla średnich i dwadzieścia pięć procent dla pozostałych, czyli właśnie tak zwanych dużych przedsiębiorstw. Więc w tym przypadku jak najbardziej wielkość przedsiębiorstwa ma znaczenie. Odwołuję do definicji M S P, która jest zawarta w tej chwili właśnie w tym nowym rozporządzeniu osiemset na dwa tysiące osiem Komisji Europejskiej, gdzie przedsiębiorcy mogą zdiagnozować, zbadać, zanalizować, do jakiego sektora należą.
Proszę Państwa, ponieważ tak jak wspomniałem na początku, jest to ostatnia audycja z cyklu Fundusze Unijne dla Mazowsza. Wczoraj rozmawiałem, ale zupełnie tak prywatnie z jedną z pań, która także zajmuje się funduszami unijnymi w Ministerstwie Kultury i powiedziała mi, że Ministerstwo Kultury jest zarzucone projektami, pomysłami ludzkimi i tak dalej. Jak to wygląda z Państwa perspektywy, z perspektywy mazowieckiej jednostki wdrażania programów unijnych? Czy Mazowsze rzeczywiście sięga chętnie po środki unijne?
No, w tym roku od czerwca spłynęło bardzo dużo wniosków w ramach poddziałania osiem jeden jeden, było największe zainteresowanie. Najmniejszym zainteresowaniem cieszyło się poddziałanie osiem jeden trzy, wspieranie rozwoju. Yy, yy, poddziałanie jeden trzy to promocja in, idei społecznej odpowiedzialności przedsiębiorstw. Yy, w następnym roku będziemy podpisywać umowy w, właśnie w ramach poddziałania osiem jeden jeden.
Ja może tylko dodam, że najwięcej wniosków dlatego z osiem jeden jeden, bo to jest oczywiście pomoc publiczna i przedsiębiorczość, czyli de facto to, co, to na czym przedsiębiorcy najbardziej korzystają. Ja tylko jak mam taką możliwość, to przypomnę wszystkim potencjalnym beneficjentom, że zmieniają się przepisy w zakresie pomocy publicznej od pierwszego właśnie stycznia i, i bym prosił o, jakby uczulam, tak, na, choćby na, na te zmiany, na zmiany co do przede wszystkim intensywności wkładu prywatnego.
Na to właśnie. Proszę Państwa, kończymy w takim razie. Jak widać, mam nadzieję, było także z tych naszych audycji, yy, mieszkańcy Mazowsza, przedsiębiorcy chętnie korzystają i nie tylko przedsiębiorcy oczywiście, bo, bo także różne instytucje yy, pożytku publicznego i tak dalej, i tak dalej, korzystają z funduszy unijnych. Yy, wszystkich informacji można zasięgnąć oczywiście w Mazowieckiej Jednostce Wdrażania Programów Unijnych. Warto zajrzeć na stronę Mazowieckiej Jednostki, wystukując chociażby w w w kropka mazowia kropka p l.
E U, E U, przepraszam, Mazowia.
Ale to już powiedziałem, ten główny adres, natomiast jest tam link także oczywiście do Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych. A za dzisiejsze spotkanie bardzo dziękuję pani Małgorzata Pączkowska, pani Małgorzata Sosnowska, pan Piotr Kruszewski, pani Katarzyna Broniek, pan Paweł Kaczkan. A przypomnę jeszcze także Państwu, że program z ramienia Radia dla Ciebie przygotowywali Grażyna Luber i Robert Łuchniak i mówiący te słowa Piotr Łoś. Zaś jeśli chodzi o Mazowiecką Jednostkę Wdrażania Programów Unijnych, mieliśmy zawsze serdeczne i merytoryczne wsparcie ze strony pani Anny Jabłońskiej. Bardzo także dziękujemy. Dziękujemy i mówimy do usłyszenia.